A ja Was witam, kochani. Jak widać, jest słoneczko, śpiewają ptaki, ja jestem nad rzeczką. Słuchajcie, jak śpiewają. Jest mi przepięknie. I oczywiście bawię się sama ze sobą. Robię sobie fotki sama ze sobą. I nakręcam filmik sama ze sobą. I wiecie co? Rozpoznaję swoją duszę. Schowam się, bo tu będzie trochę słoneczko świeciło po oczach. I kochani, chciałam powiedzieć tak, że warto robić zdjęcia, warto utrwalać sobie wszystko. Te właśnie momenty, ja już tego doświadczyłam. I wiecie co, często słyszałam, po co ty to robisz? I jeszcze teraz też tak słyszę. I to mówią moi najbliżsi, no po co ci to? I ty znowu z tymi fotkami. Ale nikt sobie nie zdaje sprawy, że kiedyś nasze życie przemija, tak? I nie będzie już nas. I być może któregoś dnia ktoś siądzie i zapyta się, a jak wyglądała ta ciocia? A jak wyglądała babcia? A chciałbym ją poznać, ale już nie mogę. I fajnie jest nawet poglądać zdjęcia. A teraz, kiedy są filmy, można jeszcze nakręcić sobie filmiki i ktoś usłyszy nasz głos, zobaczy nasze oczy, ruchy, spojrzenie, wszystko. A my sobie tak to jakoś ignorujemy. Kochani, no właśnie teraz też się wydarzyła taka historia. Umarła dziewczyna, e, sorry, umarła mo- dziewczyna mojego syna, mama. I wiecie co, i ona właśnie nie robiła sobie tych fotografii. Nie miała tego w naturze. I nawet kiedy córka chciała poszukać coś na pomnik, bo chciała umieścić zdjęcie, zaczął się problem, bo nie miała takiego zdjęcia ze zbliżenia. Ale jakoś tam gdzieś wygrzebała trochę wcześniejsze zdjęcie. I wiecie co? Rok temu, rok temu, wiosną, ja, mój syn, jej rodzice pojechaliśmy sobie do takiego ogrodu w Wojesławicach, gdzie wszystko kwitło, pachniało i było cudownie. I oczywiście jak to ja, zaczęłam im robić fotki. I mówię, zróbcie sobie tu, zróbcie sobie tu, stańcie sobie tu. I wiecie co? I została dziś tylko pamiątka. Nie ma już tej kobiety i nie będzie. Zostanie wspomnienie w sercu, ale moje fotki przyczynią się do tego, że córka zrobi album dla taty. Bo to było takie ostatnie Wiosną wspomnienie, kiedy byli razem, kiedy byli w pięknym ogrodzie i na pewno zapadło im to w sercu, a jemu teraz szczególnie, bo to było takie niesamowite, niespotykane, niespodziewane. Zabraliśmy ich właśnie tam i bardzo się cieszyli. I chociaż jej mama właśnie taką miała zadyszkę, chora jest i nie może tak szybko biegać jak to ja, przemieszczać się, ale i tak się cieszyła, nie narzekała, nie użalała się i była nam wdzięczna. I dlatego słuchajcie, jeżeli ktoś wam mówi, po co ci to, na co ci to, nigdy nie słuchaj kogoś, bo twoja dusza chce tego. Twoje podpowiedzi tam z góry. I właśnie dzisiaj napisała mi Patrycja: Pani Bożenko, dziękuję pani. Łezka mi się kręci. Dziękuję pani, bo dzięki pani mamy zdjęcia. I zrobię tacie niespodziankę i będzie miał mamę na pamiątkę. A ja jej odpisałam. To nie dzięki mi. Patrycja, ja wierzę, że tam na górze jest ktoś, kto nam pomaga, kto widzi nasze życie o wiele szybciej, więcej, jakby do przodu z wyprzedzeniem. I ktoś już układa jakby na naszej drodze plan, że się ma to czy to wydarzać, a my tylko w tym dniu albo to akceptujemy, albo nie. Albo odczytamy tą intencję, albo przejdziemy i nie odczytamy tego i przejdziemy dalej. Tak więc, kochani, nigdy nie mów po co, na co, dlaczego. Ja czasem wyjeżdżam, rzucam coś do torby i nawet się nie zastanawiam, a po co mi to, czy dlaczego. Po prostu tam taki słyszę wewnętrzny głos: Bożena, rzuć tą sukienkę, i ja ją rzucam. Bożena, weź sobie to czy to, i ja to rzucam. I później okazuje się, że jest to mi potrzebne i w życiu bym się nie spodziewała. Tak jak ostatnio rzuciłam sobie czerwoną sukienkę, a okazało się, że zostałam zaproszona na ślub tutaj. I ta sukienka mi się przydała. Tak więc, kochani, nie mówcie, że coś wam jest niepotrzebne. Po co on mi to, dlaczego? A jest taka osoba w mojej rodzinie, co bez przerwy mi to mówi, po co ci to i po co ci to i po co. Ja już jestem uczulona na to. Mam alergię po prostu na to, po co ci to. A ja wiem, że jest mi to potrzebne. Tak więc, kochani, słuchajmy swojego głosu, swojej duszy.
Patrzmy w swoje oczy jak najczęściej. Przyglądajmy się sobie, poznawajmy siebie, bo to pomaga nam, kochani, zajść bardzo daleko. Tak, bardzo daleko. I będziemy umieć odczytywać te wszystkie podpowiedzi, które takie są widoczne, które tam po prostu dostajemy z góry. Więc ja już nauczyłam się odczytywać. Was też zachęcam do nauki, bo nikt wam tak nie odpowie. Żadna koleżanka, żadna książka, żaden znajomy. Tylko tam na górze. Oni wiedzą, co dla ciebie jest dobre. Więc kocham cię bardzo. Ucz się pilnie. Miej kontakt zawsze z wszechświatem. Miej oczy i uszy szeroko otwarte. A nawet kiedy masz oczy zamknięte, to jeszcze lepiej posłuchasz. Słuchasz tam poprzez serce. No to ja cię żegnam. I zobacz jeszcze, jestem w takich pięknych widokach. Takie widoki mam. Tak cudownie. I ptaki śpiewają. A ja się z tobą żegnam. I jadę sobie dalej. Delektować się i słuchać głosu mojego serca.